Hej, cześć, witajcie, z tej strony Peter Elowski, a dzisiaj będziemy grać sobie na nowym serwerze, ponieważ, yy, ponieważ Coxcraft jest dzisiaj cały dzień zamknięty, postanowiłem poszukać jakiegoś serwera i wyszło mi, że dobrym serwerem będzie, uwaga, uwaga, Mineplay, inaczej L J M C chyba. To jest serwer od znanego youtubera Minecraft Survival, od L J'a. Sam polecam, bo sam oglądam. I tu są takie, trochę mało trybów, ale Skywars, Build Battle, Bed Wars, Skyblock, Murder Mystery, Cave Warsy. Zagrałem, i, zagrałem pierwszą gierkę raz w, w, pierwszy raz w Cave Warsy i od razu wygrałem, więc polecam. Ale przejdźmy do rzeczy. Tutaj bardzo dużo graczy gra na dwójkach, więc przenieśmy. A, i w ogóle nowego teksturpaka mam. Też od Rastlala, Rastlal, ale trzydzieści kapak, bo tamten był troszeczkę, no, troszeczkę za bardzo jasny i mi ślepiły oczy. Yy, jeszcze muszę sobie tu ustawić Better Sky. Yy, nie. Jakie? O, to jest w sumie bardzo ładne. Więc będziemy pod takim niebem grać. Okej. Tylko szkoda, że tu jest takie ten, ale... No halo, dobra, wyjdę i jeszcze raz zrobię. Bedy. Może jedynki sobie zagramy, bo ostatnio grałem jedynki i nawet ci gracze ogarniają. Szczerze nie spodziewałem się. Myślałem, że będzie poziom jak na D R P M C. Halo, o. Okej, jestem. O, V I P plus z Salwyrem, widzicie, widzę. Kucnął do mnie! V I P plus do mnie kucnął. Ludzie, zapiszcie to w, na-, w nawiasach, nie? Okej. Mam nadzieję, że będzie mnie lepiej słychać. O, mam mikrofon taki, jak to też tam będzie, będzie w sprzęcie pisane. Yy... No, wełna się prezentuje tak. Mam ogólnie w planach nabra-, nagrać moich pięć ulubionych teksturpaków. I to chyba będzie właśnie odcinek jutro prawdopodobnie albo pojutrze. Nie wiem. Zobaczymy. To jest mega rzadkie. Więc... A, przyciski mi się zresetowały, sadgę. Trochę mi laguje, ale chyba przez O B S a. I też tu dużo ludzi jest przeludnienia ostatnio.
Narka. Okej. Łatwy był gościu w sumie. Aha. No, tamten mi ślepił w oczy. Wiem, że mogłem sobie zmienić Better Sky, ale nie zmieniłem i ten też mi ślepi w oczy, więc pozwólcie, że pokażę wam mojego teksturpaka, na którym ostatnio dużo gram. To jest ten teksturpak, Ozok. Ozuk chyba. Nie znam gościa. Nie znam gościa, ale pobrałem z kanału, który robi teksturpaki, więc popatrzcie. On jest po prostu mega super, mi się podoba bardzo. Patrzcie tą wełnę, ona jest mega podobna do tej z Rostlala, Rostlala, yy, tylko że z yy, pięćdziesiąt ka. Kurczaczki, czemu tak laguje? Ogólnie to nigdy nie grałem na tym serwerze Bedwarsy. Nie zastanawiajcie się, czemu już mam czwarty level. Yy, otóż grałem sobie dzisiaj Bedwarsiki, już piąty chyba nawet, bo level up przed chwilą wszedł. Grałem sobie Bedwarsiki i grałem sobie Bedwarsiki i zrobiłem wina jednego, ale nie na Bedwarsach, tylko na Cave Warsach. Dlatego chyba, bo na Cave Warsach co chwilę mi leciał level up, level up, level up. To no. Fajnie to było, fajnie było. Idziemy chyba rozwalić Aquę, bo nie, uda-, nie obudował łóżka, to będziesz miał za swoje. A Aqua w ogóle jest u niebieskich, tu jest taki... No co tak laguje? Matko Boska. O Jezusku. Wcześniej tak nie lagowało. Kurde, jakby był Coxcraft otwarty, to bym sobie na Coxcrafcie zagrał, a nie na Mineplayu. Jezus Maria, to jest serwer na max sto F P S. W moj... No. Boże, przez te niebo. No maksymalnie, no przyznajcie. Myślę, że przez to niebo. To... To jest ładne. Jasnie. O! Widzicie, jak mi się od razu zwiększyły.
He, gość nie zauważył. X D. A, bo to ten. Jak to się... E, co to było za raż? Szybko jedź, jedź refa. Nie no. Musiał na trzeciego wbić. A, dobra, przynajmniej mam u jednego tego, jak to się nazywa. I kupię sobie kolczatkę, bo tu mega szybko leci żelazo, więc fajny, fajny serwer. Fajny. Pa e. Ale że zostawisz mnie? Od dwóch stron będę miał dojazd? Nara. A, to ten V I P plus. To może ja się stąd wezmę. Nie no, kurde. Widzowie, następna gra. Ajajaj, prawie. W ogóle Szymbor X robi ten live'a z Mineplaya. Może go spotkamy. O, gościu z Salwyrem. Siema, She Clarks. Mam nowego skina. Zobaczcie, czy się wam podoba. Ostatnio sobie ustawiłem. Mm. Mi się bardzo podoba. A to niebo jest akurat bardzo ładne w tym tekstu paczku. Chyba sobie na takim będę grał, bo ono jest takie łagodne. Sorry widzowie, że nic nie mówię, ale full skupienie. Żeby tylko nie zginąć. Gdzie są te diaksy? Co jest? Gdzie ja się dobudowałem? Gdzie są te diaksy? Co jest? A! To po co ja się tu, tu dobudowałem? Nie wiem. Tam już w ogóle ten mm, niebieski albo aqua. Nie wiem. W ogóle widzowie, będę miał nowe słuchawki i podkładkę jutro. Więc jutro w sensie jak to nagrywam, ale chyba dzisiaj też to wrzucę. Wczoraj był film z A S M R i się bardzo dobrze wrzucił. Napiszcie, czy chcecie więcej A S M R.
Nara. Aha, gość przeżył. Jakimś cudem przeżyłeś. Jak to się stało? Widzowie, jak to się stało? Jak to się stało? Co jest? A. Teraz już na serio, nara. Ej, on ma antyknoka. Ludzie, co tu się stało? O, siema. No nie, no. Ale przynajmniej mam kilof. O ile... Nie, dobra. Myślałem, że już zabierają, ale nie. Jakby zabierali, to ja nie wiem, co to by były Bedwarsy na telefonie, nie? Jak wygrałem kiedyś Bedwarsy na telefonie. O, siema. O, dostał knoka. Okej. Aha, dobra, to sobie poczekamy, bo... Okej. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Gość się nie skapnął. Siema. Byku, nara. Okej. No, jak, tak jak mówiłem, no ci gracze niezbyt ogarniają, ale niektórzy potrafią God Bridge'a, więc no. Nie będziecie już słychać moich trzasków o biurko, bo to naprawdę przerażało mnie, jak to słyszałem, jak, no, jak oglądałem ten film po nagraniach, więc ee, będziecie już, będziecie już lepiej. No. Żeby przewijać. Właśnie. Trzeba musi cały czas czaskać. A w sumie co to za kloc? Ludzie Boże. Aqua nie ma. Ojej.
osiemnasta trzydzieści dwa. Nawet okej godzinka. Jeszcze muszę się troszkę pouczyć, bo mam kartkóweczkę, ale... Nie, nie kartkóweczkę. E, odpowiedź ustną <laughs> z polskiego. No to trzeba się pouczyć niestety. Takie życie. O, po dwa, dobra. W sumie uzbieram sobie na zbrojeczkę. Jeszcze chyba tam nikogo nie było. Ale zostawię im dwa. Będę dobro, dobro, dobrym gościem. Mhm. Hmm. W ogóle to jest trzyslotowy sklepik, więc trochę profit. Taki mały dla tego serwera. A mi się jak zawsze bindy zresetowały i... O, dzień dobry. Ty już od dwóch stron, co? Nie nabiorę się na twoje triki. No co ty chcesz zrobić, gościu? Szapix. Nieźle się nazywasz, jak na takiego <laughs> nuba, który nawet fireballem nie potrafi strzelić. No dobra, to nie jest noob, to już wiem. Ale tu się zdecydowanie za długo spada. No, niestety. <laughs> Gość co myślał, że jest jakiś święty. Dawaj. No skacz! Nara. Okej, musimy się bardziej przygotować. Pyk. Fireballik jeden. Refik. O matko, ja już jestem przyzwyczajony tak do Coxcrafta, że to hit hitów. Eee, może łuk? Ten lepszy. Eee, dwa staki tego. Fireballik. Ile tu kosztuje fire? czterdzieści. Eee, Okej.
Co jestem taki w aimie? Zły czy, czy co? Nara. A dostał z, z łuku moc jeden, więc... Mm. Aha. Ale te fireballe mają aima. Polecam. A i gość teraz sobie pewnie jakieś łuki kupuje i tak dalej. Proszę, chociaż jeden celny. Jest. No super. Matko boska, ja się tu bridżuję, a mi tu level up. O, różowa nie ma łóżka. O, jak smutno. Oczywiście różowi, a nie różowa. Nie wiem, czy to jest mężczyzna czy kobieta. Nie wiem. No, ale wiem, że tego gościa trzeba tam strącić, bo za dużo, za dużo sobie pozwala. No to już wiem, czemu miałem te takie lagi. Przez to dziwne słońce. Okej. Okay. O, wyszedł se z gry, spoko. Yy, ale no... No, to Szapix został i ja. To idziemy wyjaśnić Szapixa. Że będzie win na odcinku. <laughs> Zaraz skończymy po tej arenie. Yy, właśnie. Ale że dopiero M S dwa? Gdzie ten gościu jest? Szapix. O! Jakże pięknie i przesympatycznie. G G. Yy, dobra. Idziemy gdzieś tam w tą, tamto miejsce, gdzie byliśmy przedtem. Mm, tu. Tu.
Okej, więc widzowie, żegnam się już z wami i zostawcie pod tym filmem jak, jak, jakoś trzy łapki w górę, będzie kolejny odcinek. Zasubskrybujcie mój kanał. No to naura, siema.